Siemaneczko, z tej strony Gimer i dzisiaj gramy w Piggy z kilkoma osobami. Yy, no i oczywiście przyjdziemy pierwszy rozdział, żeby nie było. I może się pojawią, pojawi więcej odcinków z innymi rozdziałami. A jak nam się nie uda przejść, to, to, no to nic, no. Spróbujemy następnym razem. I gramy, będziemy grać chyba na bota, bo tak się najbardziej opłaca moim zdaniem. Okej, i tyk. Właśnie, i następny odcinek chyba będzie z Tsunami for Brainrot, bo ta, sław teraz, ta gra jest teraz sławna na Robloxie, więc będzie git, będzie git. Moim zdaniem, oczywiście. trzy, dwa, jeden. No i jak ktoś, właśnie, jak ktoś jeszcze nie, jak ktoś nie grał w Piggy, to może, może, może zobaczyć, jak przejść, właśnie przejść yy, tą grę. Ja będę gadać z kolegą. Yy, prze, no po prostu będziemy gadać razem i jak, będzie, jak będzie, będziecie go pewnie słyszeć albo nie. Yy, jak, wam, jak mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzał. Dobra. I zaczynamy.
Po zielony klucz.
Na początek idziemy po zielony klucz, bo to jest podstawa.
O nie.
Dobra, dobra. Zanim Piggy się obudzi. Tutaj. I teraz powinien być tam albo w innych miejscach. Może być jeszcze w tamtym miejscu. Dobra, i teraz idziemy tu i otwieramy te drzwi. Bierzemy czerwony klucz. No dobra. I musimy iść na górę. Yy, zanim przyjdzie Piggy. Szybko, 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 szybko. O nie, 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 Piggy się obudził. Dobra.
Biegnie za mną.
Szybko we, weź to, daj.
Otworzyłem.
Dobra. Ja biorę klucz. Ty weź łom, weź łom.
Na dół schodzi.
A weź łom.
Gdzie jest?
Tu.
A tu.
Dobra. I idziemy tutaj. O kurde. Ej, ja spadłem i on nagle tu był. Dobra. Yy, musimy szybko na, na pole, na pole oknem. I...
Jeszcze ten klucz.
Dobra. Tutaj nic ciekawego nie ma. Dosłownie tu nic nie ma. O nie.
Ej, bo y, mój brat ma fioletowy.
Fioletowy. Yy, fioletowy będzie później potrzebny.
No to później, zostaw.
Dobra. No dobra, to będziemy potem potrzebowali też fioletowego kluczu, ale to wszystko w swoim czasie.
Uważaj, chodź tu.
Idziemy teraz tu. I coś tu będzie ciekawego. Yy, zamiast amunicji. Okej, jest żółty klucz. Żółty klucz jest dobry, dobrze, bardzo potrzebny nawet. Otwieraj to, otwieraj. Dobra, i mamy kod. Kod musimy tam wcisnąć. Dobra, idziemy tutaj dać kod.
Gdzie ty jesteś?
O nie, kogoś zabił ktoś. Dobra, dałem kod, dałem kod, dałem kod. Potrzebujemy tylko kilku rzeczy już.
Gdzie ty jesteś? A tu.
Dobra, potrzebujemy młotka, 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 młotka.
Ja wiem, gdzie ten kod będzie potrzebny chyba.
Młotka potrzebujemy. Mamy to, dobra, to jest najważniejsze. Jeszcze, o kurde, ten klucz.
Dobra. Mamy zę- zębatki. Te zębatki są bardzo potrzebne. Bez nich byśmy nie dali, ra- nie dali rady. Dobra, idziemy na pole, na pole, na pole. Yy, tyk. Dobra, już są otwarte drzwi. I musimy wsadzić to tutaj. Są nam tylko czerwony i ten, dobra. To musimy iść teraz po deskę, bo bez deski byśmy nie dali rady.
Ej, mój brat ma czerwony.
Mm, czekaj. O nie. Ej, weź go, zajmij tego piggy. Tylko żebyś nie zginął, a ja muszę iść do łazienki, bo chyba w łazience coś będzie. Nie, tu nic nie ma. Mm, no to chodźmy na samą górę. Ja idę na samą górę.
Ty pigi na ciebie.
A tu może nie, tutaj też nie, nie ma. Kurczę, gdzie może być deska? Sam nie wiem.
Nie, zginąłem.
O nie, zginąłeś. Ej, słabo, słabo. Mm, mm, czekaj. Gdzie może być deska jeszcze? Aha, na polu, na polu, na polu. Tam może też być.
No też tam.
Dobra, idziemy na pole. Szybko, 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 szybko. Mam nadzieję, że to będzie deska. Tak, jest deska, jest deska. Mamy deskę. Dobra, biorę ją. A gdzie był łom?
Łom?
No bo ty go wziąłeś.
A. Yy, miałem go ze sobą, on był tam na górze chyba, jak otwierałem czerwony, tak, był na górze.
Tak, dobra. To dobra. Ej, ty, dobra, zajmij go, właśnie dobrze robisz. I zajmij go cały czas, żeby nie szedł za mną.
Weź go na siebie.
Dobra. Nie ma tu tego.
No to ja to miałem, ale bo zginąłem.
Aj, aj.
Ktoś to wziął chyba, nie wiem.
Gdzie może być teraz łom?
Było tam, ale no.
Mm, dobra, dobra.
Ale otworzyłem to od drzwi.
Mm. Może tu? Nie, no tu nie ma. O nie. Może za, właśnie na polu. Może tutaj będzie łom. Nie, no gdzie on jest? O nie, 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 nie. Teraz właśnie to jest najgorsze, jak coś zgubimy, co nie? Hmm.
<clears throat>
A może na dole? Wiem gdzie.
Ej, dobra, stanę się duchem i pomogę.
Tutaj może będzie. Tak, mam łom! Mam łom!
Masz?
Mam, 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 mam.
To co ci jest teraz potrzebne?
Młotek.
Młotek? Yy, poszukam. Nie był na polu przypadkiem?
Nie, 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 ja wiem gdzie młotek. Dobra, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu. Szybko, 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 szybko.
Ja też szukam.
Dobra. Odblokowaliśmy tu i musimy iść do tamtego pokoju. I tam powinien być młotek. Mam młotek! I dół!
Dobra, szybko. I teraz powinniśmy tylko to zrobić. Dobra.
O, masz?
Gdzie jest fioletowy klucz?
Fioletowy? A wiem! Na górze przecież był! Chyba fioletowy.
O nie wiem.
Zobaczcie, nie jestem pewny, bo jestem duchem.
No to co? No dobra, to zobacz sam.
Chyba tak jest.
Jest?
Tak.
Dobra, to idę. O nie, piggy, piggy, piggy. Musimy uciekać. Dobra, dobra, dobra.
Mi się wydaje, nie wiem.
Na szczęście sobie włączyłem sprinta.
To fioletowy.
Dobra, idziemy szybko, szybko, szybciej, szybciej, szybciej. Musimy iść.
Ej, dobra, nie ma go, nie ma go. Dobra, idzie.
No nie, no piggy idzie. O, mam fioletowy, faktycznie masz rację. Dobra, i teraz już ostatni etap jest, ostatni etap. Idziemy tu. I, ale to jest re- chyba rekordowy na, nasz rekord. No, cztery minuty, co nie? To już jest rekord. Dobra, szybko na polu, na pole, na pole, na pole, na pole. I tam powinna być ten, ten, po, powinien być ten ostatni element.
Jest.
Mam nadzieję.
Idzie na pole. Tak, Piggy wychodzi na pole.
No nie, ej, co jest? Nie ma tego.
No tak.
Yy.
Jeszcze na pole.
O kurde. Co? Kurczę, ej, kto jeszcze żyje?
Próbujemy jeszcze raz?
A kto?
Nikt.
Nikt? Aha. No to spróbujmy jeszcze raz, ale to już ostatni, żeby ten odcinek nie trwał zbyt długo.
Próbujemy jeszcze raz? Dobra, dobra.
No dobra. Gramy jeszcze raz. Ym, czternaście sekund musimy czekać. No może, te, a może teraz ktoś będzie bota.
Ale nie.
Jezu, Piggy.
No to dobra, niech ktoś będzie no.
No to dobra. Mam nadzieję, że nie będę ja.
I ja.
No.
Yy, rozdział pierwszy dajcie.
No, no, no. Jeszcze raz rozdział pierwszy. I po rozdziale pierwszym już chyba tyle. Nie no, no potem jeszcze będzie jeszcze drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i tak dalej.
No w innych odcinkach pewnie.
No. Dobra.
Mm,
Bot czy gracz w końcu?
Grać, grać daj.
Na pewno?
Bo będzie ciekawiej, będzie ciekawiej.
No dobra, będzie ciekawie faktycznie. No dobra, no i...
Ale ten, y, zakażenie nie jest fajne.
No to prawda, zakażenie nie jest fajne.
Właśnie gracz jest lepszy.
Hmm.
Już jest lepszy, już jest lepszy gracz niż bot.
O nie, ty jesteś ty!
O nie.
Hehe, przynajmniej nie ja. <laughs>
Dobra, czyli wiemy po kogoś na sam początek.
No to prawda. Cóż, to jest, cóż, cóż, to jest miejsce, w którym George Piggy był ostatnio widziany.
Mm.
Co to był za dźwięk?
No nie, no muszę poczekać. Ile wy macie? Z trzydzieści, trzydzieści sekund?
Dobra. No, jakoś tak. Idziemy, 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 idziemy.
Minuty to by już, ty byś już przeszedł całą grę.
X D. No to znaczy, gdybym wiedział na pamięć, gdzie jest wszystko, wtedy tak, ale tak to wiesz.
No. Dotknij gracze.
Ja już mam czerwony prawy klucz.
Niestety nie możesz skakać.
Mam czerwony klucz.
Łapek. O, ja mam pułapki!
Siema. Nara.
A.
No nie no, weź mnie nie goń. Goń twoich, tw-, tych, tych ludzi. O, mam deskę od razu. Dobra, nara. S. Dobra, idziemy na dół, idziemy na dół i teraz musimy iść do tego. Tutaj jest co? Y, tak, to jest szopa, szopa. Aha, czyli w szopie niczego nie ma. Świetnie. Jaki problem? Hmm, to co teraz muszę zrobić? Aha, już wiem, już wiem. O, tutaj są te czerwone takie te. Musimy szy-, szybko tam dać. Bo one są bardzo potrzebne. Dobra. O kurde. Piggy, stoi. Co?
Co już we mnie. Nataniel zginął. Mo robimy do trzech sztuka?
Miau, miau. No dobra, do trzech razy sztuka.
To czekaj na nas, bo ja muszę moich braci złapać. Ale będzie.
Stanę się, stanę się duchem. I kurde, jakie światło.
Jak chcesz, możesz im podpowiadać.
No właśnie, będę wam po-, podpowiadać o coś. Powiem gdzie...
Ja złapałem.
A, no to koniec gry.
Ej, bo mój brat zginął nie wiem jak, czyli koniec gry.
No, ostatnia, ostatnia, ostatnia teraz już yy, runda. No, ale teraz na, na serio. Ostatnia runda.
Jak ty, jak ty będziesz, to będzie najgorzej właśnie.
Ale nie, no zagrajmy na bo z botem.
No tak, z botem, żeby nikt nie był.
Tak, zagrajmy z botem. Ej, ale to są tylko trzy osoby. Gdzie jest ta czwarta?
No bo ja byłem, ja byłem w tym. Jeden, dwa, ja, tak, Gimer, Kubek, ale i Kapi, Kapi, six, seven, go.
No nie, a dobra, teraz są cztery, teraz są cztery. No teraz są cztery, faktycznie masz rację.
<laughs>
<laughs> Dobra, tu.
Rozdział pierwszy. Później drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty. I rozdział, rozdział, rozdział dwunasty będzie najtrudniejszy.
No. Mm, chyba, nie wiem. No ale może faktycznie będzie najtrudniejszym rozdziałem.
Przecież rozdziału pierwszego ledwo co przechodzimy. Bot, bot, bot.
Bot, najlepszy jest bot. Znaczy, bot jest słaby, ale nieważne.
<laughs>
Wie, wie, wiadomo, o co mi chodzi. Najgorsze, że ta cutscenka jest, trzeba ją patrzeć.
No dobra i...
A.
Cóż, to jest... Dobra, nie chcę mi się tego czytać.
No mi też.
<laughs>
George, Georgie Piggy.
Czekaj. X D. Yy, dobra. Te uderzenie pałką i idziemy.
Zielony, zielony, zielony. Jak coś to idźcie, ja idę na, ja wiem, gdzie jest zielony.
O nie.
W kuchni albo w, albo w kuchni.
Ja też wiem. Powia. Powia speedrunner. Na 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 na.
O tu. O, nie ma. Jest.
Na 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 na.
Jest.
Na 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 na.
Tu jest, tu jest to.
O, to dobrze.
Mam to wziąć?
Tak, chodź na ogródek, idź z tym na ogródek, ale nie, dobra, bez sensu to będzie.
Mogę pójść już.
No tak, ale nie jest otwarta szopa.
Aha. <laughs> To ty weź ten...
Piggy się obudził.
O nie, biegnie za mną.
Uważaj. Ej, jest deska i łom nawet.
O, nie rozginąłem.
Zginąłeś?
No tak, bo mi skoczyła przed nos.
Kurczę.
Przed nos.
Słabo.
Czekaj.
Zostawię tutaj łom na górze. Dobra.
Ja gram z mojego brata na telefonie.
Ale my na szczęście już wiemy, jak przejść tego Piggy.
Dobra, otworzyłeś to na polu?
Yy, już teraz otwieram.
Dobra, bo ja już jestem na polu i... Dobra, czekam. Bo ten, ja mam to to. Ja gram na brata telefonie i mam to to.
No.
To Red G. G. O, jesteś.
Siema. Dobra, weź. No wsadź to i tu dalej nic nie ma. O kurde.
Uważaj, to idzie.
O nie!
Jadła cię?
Nie, nie mnie, ale kogoś innego.
Zamknąłem jej drzwi.
Dobra, ja muszę iść na ten, do garażu.
Idę na górę.
Ja muszę iść do tego garażu, co, czy to, co to jest? O nie, on tu wchodzi, on tu wchodzi.
I poszła na dół. Poszła na dół.
No nie! O, jaki fart.
Złapała cię?
Nie.
Dobrze.
Ej, ale ja jestem sam?
Nie, ja gram na brata telefonie.
A, to dobra. Ej, no to pomóż mi, chodź tutaj do garażu. I zajmij go.
Dobra, idę.
Nie no! Dobra, ej, to już chyba na tyle na dzisiejszym odcinku.
Koniec.
Dobra, to fajnie było, widzowie. Następnym razem może też sobie zagramy, albo nawet coś innego. No to pa!